Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. Chełmscy policjanci zatrzymali dwudziestodwuletniego obywatela Ukrainy podejrzanego o oszustwo na pracownika banku. Mężczyzna, mieszkaniec powiatu chełmskiego, padł ofiarą tego przestępstwa, tracąc pięćdziesiąt tysięcy złotych. Oszust podający się za pracownika banku poinformował go, że ktoś próbuje wziąć na jego dane kredyt. Pod pozorem potrzeby zabezpieczenia środków przekonał go do wzięcia kredytu i wpłacenia pieniędzy we wpłatomacie w kilku transzach. Zatrzymanie sprawcy miało miejsce w Warszawie przez funkcjonariuszy z Wydziału do Walki z Przestępczością Gospodarczą Komendy Miejskiej Policji w Chełmie. W piątek podejrzany został przekazany do prokuratury, gdzie usłyszał zarzuty oszustwa, a sąd zastosował wobec niego trzymiesięczny areszt tymczasowy. Grozi mu do ośmiu lat pozbawienia wolności. Statystyki policyjne wskazują, że w ubiegłym roku ponad siedemnaście tysięcy przestępstw w Polsce popełnili cudzoziemcy, z czego znaczną część stanowią wykroczenia związane z jazdą po pijanemu i łamaniem sądowych zakazów. W sobotę na lotnisku Port Lotniczy Poznań-Ławica doszło do niecodziennego zdarzenia. trzydziestodwuletni Polak, który planował podróż do Londynu, podczas procedury odprawy bagażowej oświadczył pracownikom, że w swojej walizce przewozi granaty. Wypowiedziane przez niego słowa, choć miały być żartem, natychmiast spowodowały interwencję dyżurnych pirotechników. Specjaliści z Zespołu Interwencji Specjalnych Straży Granicznej niezwłocznie przystąpili do sprawdzenia bagażu. Mężczyzna, gdy zorientował się, że sytuacja jest poważna, próbował wyjaśnić, że jego słowa były jedynie głupim żartem wynikającym ze zmęczenia. Przeprowadzone kontrole potwierdziły, że walizka nie zawiera żadnych niebezpiecznych przedmiotów, co potwierdziła Straż Graniczna w oficjalnym komunikacie. Niemniej jednak zdarzenie miało poważne konsekwencje dla podróżnego. Z powodu swojego zachowania został ukarany mandatem w wysokości trzystu złotych. Dodatkowo kapitan samolotu zdecydował o usunięciu mężczyzny z listy pasażerów, co uniemożliwiło mu podróż do Londynu. W odpowiedzi na zajście trzydziestodwulatek wyraził skruchę. Jednak to nie zmieniło faktu, że musiał pogodzić się z surowymi konsekwencjami swojego nieprzemyślanego żartu. Strażnicy podkreślili, że mimo incydentu całe zdarzenie nie miało wpływu na płynność funkcjonowania lotniska w Poznaniu.
Dramatyczne wydarzenia rozgrywały się przez blisko dwadzieścia godzin w Jastrzębiu-Zdroju, gdzie trzydziestojednoletni mężczyzna zagroził skokiem z dachu dziesięciopiętrowego bloku mieszkalnego przy ulicy Katowickiej. Cała sytuacja miała miejsce w niedzielę, dwudziestego ósmego kwietnia i mogła mieć powiązanie z równie tragicznym odkryciem, znalezieniem ciała siedemdziesięcioośmioletniej kobiety w jednym z mieszkań, które mogło być wynikiem zabójstwa. Zdarzenie zaczęło się około godziny osiemnastej, gdy mężczyzna wszedł na dach budynku. Policja, otrzymawszy zgłoszenie o jego obecności na dachu, rozpoczęła negocjacje. Pierwsi negocjatorzy z Komendy Wojewódzkiej Policji w Katowicach pojawili się na miejscu krótko po godzinie dziewiętnastej i przez całą noc próbowali przekonać mężczyznę do zejścia. W tym samym czasie policja prowadziła dochodzenie w sprawie znalezionych zwłok starszej kobiety, której śmierć mogła mieć charakter kryminalny. Zwłoki zostały zabezpieczone przez funkcjonariuszy pod nadzorem prokuratora, co miało na celu ustalenie przyczyn i okoliczności zgonu. Starszy aspirant Halina Semik, rzeczniczka policji w Jastrzębiu-Zdroju, poinformowała, że prowadzone są czynności mające na celu połączenie obu zdarzeń. Mieszkańcy bloku, z którymi rozmawiał reporter Arkadiusz Żabka, sugerowali, że mężczyzna mógł być odpowiedzialny za śmierć swojej babci, która go wychowywała, a także za atak na swoją partnerkę mieszkającą przy ulicy Wrocławskiej. Po wielogodzinnych negocjacjach, które trwały aż do około czternastej następnego dnia, mężczyzna w końcu zszedł z dachu i został przekazany w ręce specjalistów. Akcja ratunkowa przyciągnęła tłumy gapiów, co dodatkowo komplikowało sytuację. Teren wokół bloku został zamknięty, a na miejscu obecne były karetki pogotowia i straż pożarna, która ustawiła skokochron na wypadek, gdyby negocjacje zakończyły się niepowodzeniem. Całe zdarzenie, mimo swojego dramatycznego charakteru, zakończyło się bez ofiar śmiertelnych, a policja nadal prowadzi dochodzenie w sprawie wszystkich związanych z nim okoliczności. We wtorek przed Sądem Koronnym w Manchesterze miała miejsce pierwsza rozprawa w sprawie, która zszokowała lokalną społeczność oraz przyciągnęła uwagę mediów. Na ławie oskarżonych zasiedli dwaj obywatele Polski: sześćdziesięcioośmioletni Michał Jarosław P. oraz czterdziestodwuletni Marcin M. Oskarżeni zostali postawieni przed sądem w związku z zarzutami dotyczącymi zamordowania sześćdziesięciosiedmioletniego mężczyzny o imieniu Stuart Everett, a następnie poćwiartowania jego ciała. Zdarzenie, które stało się podstawą do postawienia zarzutów, rozegrało się w pierwszych dniach kwietnia. Dokładnie czwartego kwietnia, na bagnistym terenie w pobliżu Salford, części aglomeracji Manchesteru, przypadkowy przechodzień natknął się na tułów mężczyzny, który był zawinięty w folię.
To makabryczne znalezisko szybko przyciągnęło uwagę lokalnych sił policyjnych, które natychmiast rozpoczęły intensywne śledztwo w tej sprawie. W trakcie dalszych poszukiwań, które prowadzone były przez cały następny weekend, policja odkryła kolejne fragmenty ciała ofiary, rozmieszczone w trzech różnych lokalizacjach w okolicy. Każde z tych znalezisk dostarczało kolejnych dowodów potwierdzających, że wszystkie fragmenty pochodziły od tej samej ofiary, co potwierdziła analiza forensyczna. Na początku tygodnia, w poniedziałek przed południem, służby śledcze przedstawiły zarzuty Michałowi Jarosławowi P. oraz Marcinowi M., obu zamieszkałym w miejscowości Eccles, nieopodal Manchesteru. Jeszcze tego samego dnia, w popołudniowych godzinach, oskarżeni zostali doprowadzeni przed oblicze sądu pokoju w Manchesterze, gdzie odbyło się wstępne posiedzenie. Podczas tego posiedzenia potwierdzono tożsamość oskarżonych oraz poinformowano ich o zarzutach. Na kolejne posiedzenie, zaplanowane na dwudziestego pierwszego czerwca, oskarżeni będą musieli zadeklarować, czy przyznają się do winy. Sędzia wstępnie wyznaczył datę rozpoczęcia właściwego procesu na trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, co daje obrońcom oraz prokuraturze czas na przygotowanie odpowiednich materiałów dowodowych. Podczas rozprawy obaj oskarżeni korzystali z pomocy tłumacza, co podkreśla międzynarodowy charakter tej sprawy. W ramach operacji przeprowadzonej przez policjantów z Wydziału Operacyjno-Rozpoznawczego Śródmiejskiej Komendy w Warszawie doszło do zatrzymania trzydziestosiedmioletniego mężczyzny podejrzewanego o prowadzenie nielegalnej działalności. W wyniku działań policji, które obejmowały przeszukanie piwnicy zajmowanej przez zatrzymanego przy ulicy Pięknej, udało się zabezpieczyć blisko pół kilograma narkotyków. Podczas przeszukiwania pomieszczeń, które podejrzany używał jako swojego rodzaju magazyn, funkcjonariusze odnaleźli nie tylko narkotyki, ale również telefony komórkowe, wagi jubilerskie, pieniądze, a także rower, który, jak się okazało, został skradziony w ubiegłym roku w Warszawie. Po zatrzymaniu trzydziestosiedmiolatek został przewieziony do Komendy Rejonowej Policji w Warszawie, gdzie spędził noc w areszcie. Następnego dnia usłyszał zarzuty dotyczące posiadania znacznej ilości substancji zakazanych. W odpowiedzi na wniosek Prokuratury Rejonowej Warszawa-Śródmieście sąd zdecydował o tymczasowym aresztowaniu mężczyzny na okres trzech miesięcy. Sprawą nadal zajmuje się Prokuratura Rejonowa Warszawa-Śródmieście, która nadzoruje dalsze postępowanie w tej sprawie.
W środową noc, w samym sercu warszawskiego Śródmieścia, doszło do próby podpalenia zabytkowej synagogi Nożyków. Do incydentu użyto koktajlu Mołotowa, który jednak nie spowodował większego pożaru, a ognisko szybko ugaszono. Policja rozpoczęła poszukiwania sprawców tego zdarzenia, które wywołało szeroki odzew wśród oficjeli i przedstawicieli społeczności międzynarodowej. Wśród potępiających znalazły się osoby takie jak prezydent Andrzej Duda, minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski oraz władze Warszawy. Podczas konferencji prasowej przed synagogą, której byli uczestnikami naczelny rabin Polski Michael Schudrich oraz ambasador U S A w Polsce Mark Brzeziński, podkreślono wagę i skalę zagrożenia. Rabin Schudrich zaznaczył, że sytuacja mogła skończyć się tragicznie, gdyż koktajl Mołotowa trafił niebezpiecznie blisko jednego z okien na parterze budynku. Gdyby trafił kilkanaście centymetrów bardziej w lewo, mogłoby dojść do pożaru synagogi, stwierdził, dodając, że fakt, iż do tego nie doszło, można uznać za cud. Ambasador Brzeziński przekazał stanowcze potępienie tego aktu w imieniu prezydenta Joe Bidena, podkreślając nieakceptowalność antysemityzmu. Synagoga Nożyków to symbol przetrwania i musimy pamiętać o ofiarach Holokaustu. Staniemy w obronie tej synagogi, dzisiaj i jutro, powiedział ambasador, wyrażając solidarność z żydowską społecznością. Ambasador Izraela w Polsce, Jakow Liwne, w swojej wypowiedzi zaznaczył, że próba podpalenia synagogi stanowiła próbę zniszczenia żydowsko-polskich relacji. To, co stało się dzisiaj, jest próbą spalenia nie tylko budynku, ale i mostów między naszymi społecznościami, stwierdził ambasador, apelując o więcej niż tylko słowa potępienia, lecz również o konkretne działania. Posłanka Kamila Gasiuk-Pihowicz z Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka także wyraziła swój sprzeciw, wskazując na zbliżającą się rocznicę tragicznego spalenia Wielkiej Synagogi w czasie powstania w getcie warszawskim. To nie może się powtórzyć. Jesteśmy zobowiązani do ochrony naszych przyjaciół, Żydówek i Żydów, aby czuli się bezpiecznie w Polsce, zadeklarowała. Towarzystwo Jana Karskiego oświadczyło, że próba podpalenia synagogi Nożyków to nie tylko akt wandalizmu, ale również przejaw narastającego antysemityzmu. Nie możemy pozwolić, by taki stan rzeczy się utrzymywał. Musimy walczyć z nienawiścią i antysemityzmem na każdym kroku, podkreślili przedstawiciele towarzystwa. Wiceminister chwilę po godzinie dwudziestej w środę, pierwszego maja, opublikował krótki komunikat w mediach społecznościowych. Policja zatrzymała osobę podejrzaną o próbę podpalenia synagogi w Warszawie. Czytamy we wpisie zamieszczonym przez Czesława Mroczka. Policja przekazała następnie, że funkcjonariusze policji przy współpracy z A B W zatrzymali szesnastoletniego mężczyznę, obywatela Polski mającego związek ze zdarzeniem, do którego doszło na terenie synagogi przy ulicy Twardej w Warszawie.
We wtorek, trzydziestego kwietnia, po południu w Murowanej Goślinie doszło do zdarzenia, które zwróciło uwagę miejscowej policji oraz społeczności. Około godziny czternastej trzydzieści policjanci z Murowanej Gośliny, małego miasta w województwie wielkopolskim, otrzymali zgłoszenie o awanturze na Placu Powstańców Wielkopolskich. Z relacji świadków wynikało, że uczestniczyło w niej trzech mężczyzn. Niedługo po otrzymaniu tego zgłoszenia służby dostały kolejne niepokojące wieści. Jeden z uczestników awantury został znaleziony nieżywy na ulicy Kochanowskiego, znajdującej się w niedalekiej odległości od miejsca pierwszego zdarzenia. Jak podaje młodszy inspektor Andrzej Borowiak z Wielkopolskiej Policji, drugi z mężczyzn został przewieziony do szpitala, podczas gdy trzeci uczestnik zdarzenia był poszukiwany przez kilka godzin. Zagadkowy okazuje się być fakt, że na ciele znalezionego martwego mężczyzny nie stwierdzono żadnych widocznych obrażeń, co wstępnie nasuwa podejrzenia, iż przyczyna śmierci mogła być naturalna. Będziemy to dokładnie badać, zapowiedział inspektor Borowiak, podkreślając, że śmierć bez widocznych przyczyn zewnętrznych wymaga szczegółowej analizy medycznej i śledczej. Sytuacja stała się jeszcze bardziej skomplikowana, gdyż tożsamość zmarłego mężczyzny na chwilę obecną pozostaje niewyjaśniona, a policja kontynuuje działania w celu jej ustalenia. Tego samego dnia, około godziny osiemnastej, funkcjonariusze zlokalizowali i zatrzymali trzeciego uczestnika awantury w jego mieszkaniu. Aby dostać się do środka, musieli użyć siły, co dodatkowo podkreśla dramatyczny charakter tego zdarzenia. Warszawscy policjanci zatrzymali czterdziestojednoletniego obywatela Ukrainy, podejrzanego o serię włamań do remontowanego ośrodka dla potrzebujących dzieci przy ulicy Koźmińskiej. W ostatnim czasie mężczyzna ten kilkukrotnie włamał się do budynku, skąd dokonywał kradzieży nowo zamontowanych instalacji elektrycznych. Całkowite straty wynikające z jego działań oszacowano na około sto tysięcy złotych. Policja poinformowała, że do zatrzymania doszło we wtorek, gdy sprawca został przyłapany na gorącym uczynku podczas kolejnej próby włamania. Mężczyzna przeciął ogrodzenie i wtargnął na teren ośrodka. Funkcjonariusze, którzy zjawili się na miejscu, ujawnili, że posiadał on specjalistyczny sprzęt służący do demontażu elementów elektrycznych. Ponadto przy zatrzymanym znaleziono kilka porcji narkotyków. W związku z powyższym czterdziestojednolatek usłyszał szereg zarzutów, w tym włamanie, kradzież, zniszczenie mienia oraz posiadanie środków odurzających. Mężczyzna został tymczasowo aresztowany, a sprawa znajduje się obecnie w toku postępowania prowadzonego przez Komendę Rejonową Policji w Warszawie.
W dobie, kiedy komunikacja telefoniczna odgrywa niezwykle istotną rolę w codziennym życiu każdego z nas, coraz częściej dochodzi do skomplikowanych wyłudzeń, realizowanych właśnie za pośrednictwem tego medium. Spośród wielu metod stosowanych przez oszustów, jedną z najbardziej perfidnych jest tak zwany spoofing numeru telefonu, czyli manipulowanie prezentowanym numerem połączenia w taki sposób, aby ofiara była przekonana, że kontaktuje się z nią zaufana instytucja czy osoba. Ten złożony mechanizm fałszowania numeru telefonu pozwala przestępcom na wprowadzanie w błąd swoich ofiar, co często kończy się wyłudzeniem cennych informacji lub środków finansowych. Ostatnie działania policji, prowadzone przez funkcjonariuszy z Wydziału do Walki z Przestępczością Gospodarczą oraz Wydziału Kryminalnego Wrocławskiej Komendy Miejskiej, zaowocowały zatrzymaniem sześciu osób w wieku od dwudziestu do dwudziestu ośmiu lat, podejrzanych o angażowanie się w tego rodzaju przestępstwa. Zatrzymani, działający w ramach zorganizowanej grupy przestępczej, odgrywali różnorodne role, od inicjowania połączeń telefonicznych celem zdobycia danych potencjalnych ofiar, przez udostępnianie kont bankowych na potrzeby przekazów finansowych, po wypłaty gotówki z bankomatów. W wyniku przeprowadzonych przez policję działań udało się zabezpieczyć wiele dowodów, w tym gotówkę przekraczającą siedemdziesiąt tysięcy złotych, urządzenia do liczenia banknotów, telefony komórkowe oraz karty bankomatowe. Decyzją wrocławskiego sądu, na wniosek prokuratury rejonowej dla Wrocławia Fabrycznej, czterech z zatrzymanych zostało tymczasowo aresztowanych. Stawiane im zarzuty dotyczą oszustw, które stanowiły główne źródło ich dochodu. Grozi im kara do ośmiu lat pozbawienia wolności, która może zostać zaostrzona, jeżeli w toku dalszego postępowania zostanie im udowodniony udział w zorganizowanej grupie przestępczej. Przypadek ten stanowi jeden z wielu sukcesów wrocławskiej policji, która nieustannie podejmuje walkę z przestępczością, w tym z coraz bardziej rozwiniętymi formami cyberprzestępczości. W związku z tym niezmiernie ważne jest kontynuowanie działań prewencyjnych i edukacyjnych, które mają na celu ochronę prywatności i bezpieczeństwa finansowego obywateli. Indywidualne wysiłki, jak i te podejmowane przez organy ścigania, odgrywają kluczową rolę w przeciwdziałaniu tego typu zagrożeniom. W miejscowości Zakrzewo, w województwie zachodniopomorskim, doszło do zdarzenia drogowego, w wyniku którego trzydziestoośmioletni mężczyzna wjechał samochodem do rowu. Na miejsce zdarzenia niezwłocznie przybył patrol policji ze Sławna. Kierowca, mieszkaniec gminy Sławno, nie był w stanie w sposób klarowny wyjaśnić przyczyn, które doprowadziły do tego zdarzenia.
Policja przeprowadziła badanie stanu trzeźwości kierującego, które wykazało, że mężczyzna nie spożywał alkoholu. Jednakże dodatkowe badania na obecność środków odurzających w jego organizmie wskazały na obecność amfetaminy. W trakcie przeszukania osobistego funkcjonariusze znaleźli przy nim woreczki zawierające białą substancję oraz zawiniątko z suszem roślinnym, które po wstępnych testach okazały się być metamfetaminą i marihuaną. Podczas sprawdzania danych kierowcy w policyjnych bazach wyszło na jaw, że trzydziestoośmiolatek był już wcześniej karany zakazami prowadzenia pojazdów, łącznie miał ich cztery, z czego dwa miały charakter dożywotni. Z uwagi na liczne przewinienia oraz stan faktyczny, mężczyzna został zatrzymany i umieszczony w areszcie. Sprawą zajął się Sąd Rejonowy w Sławnie, który zadecydował o objęciu mężczyzny policyjnym dozorem w oczekiwaniu na dalsze postępowanie. Cała sytuacja stanowi kolejny przykład na skutki prowadzenia pojazdu pod wpływem środków odurzających oraz lekceważenie obowiązujących przepisów drogowych. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.